Po wielu miesiącach wreszcie powrót kwadratowej masakry, a to oznacza, że szykują się jedne z największych minecraftowych dymów, jakie obecnie mieliśmy.
Nawet z tym zakazem?
Jakim zakazem?
Twoja stara butla z gazem.
Będziemy się napierdalać!
Wiem, że jest ostro, zatem zostawiaj łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, nie chcesz przegapić odcinków, ponieważ tak, kwadratowa masakra wraca na YouTube'a, Mandzio w tym sezonie jest aktywny i Mandzio będzie napierdzielać. Zatem nasz team jest nierozłączny, cały czas jest nasz klasyczny team. Jest Zacha, jest Diabeł, jest Zebo, jestem ja. To jest nasz team właśnie na kwadratową masakrę. A Neksiak, a kij Nexe w oko. My z Nexem mieliśmy tam jakiś konflikt, coś tam robiliśmy, gadaliśmy, ustawiamy sobie w środku jakieś rozmowy negocjacyjne, po czym wjeżdża mi w plecy, dostaję 3 hity, próbuję się odsunąć, nie mogę nic zrobić, po czym jestem zabierany i zabijany. No przecież to nie ma sensu w ogóle. To jest takie, że z powodu tego, że...
Ja mam więcej widzów, więc ja sobie zrobię na tobie kontencik teraz. A jeżeli ci się nie podoba, że robię sobie na tobie kontencik, to spłakałeś się, baby ragę.
No kurwa, czat.
Mandzio, i to jest to, o czym mówię, patrz, gdybyś ty teraz we mnie wjechał ze swoją ekipą i w momencie, kiedy ja mam czaszkę, to ja buduję pod to wątek na zasadzie, o byczku, chłop mi zepsuł randkę, ale spoko, mam czachę, mógł to zrobić, a nie.
Oj, zepsuli mi, ja robiłem akcję.
Byczku, to jest survival, masz czaszki po to, że mogę cię właśnie z czaszką zabijać bez powodu i o to chodzi. A wiesz dlaczego? Bo taki jest zamysł serwera. That's it.
Zebo, debilu! No zobacz na dom! Ja! Zobacz na to! Zgaś to teraz!
Mam slowness!
Zgaś to!
No to pomóż! Ja nie chciałem!
Czemu to się pali?
Zebo mi dom podpalił, nie mogę!
Ja nie będę na takim serwerze grać, gdzie nie ma w ogóle jakiejkolwiek demokracji. Jest to robione pod... No.
To wiadomo, pod kogo to jest robione, no. <laughs> To nie trzeba mówić na głos.
Nie mówię tego
Serwer pode mnie, nie no nie mogę.
Rapy są totalnie spocone.
Stary.
Wy jesteście bardzo mocno spoceni.
Ja Nie no, nie no, bardzo.
I jakby... W ogóle dochodząc do meritum, wiesz co mnie strasznie irytuje?
Mhm.
Że całe gówno, które jakby spływa cały czas na mnie. Stary, ja mam cały czas zalaną skrzynkę, Ale ja nie jestem temu winny, a całe gówno spływa regularnie na mnie za wszystko.
Tak, osobą, ale, widzisz. Tak. Ale bo jesteś osobą reprezentacyjną.
Trochę obrzucamy gównem, no ale przecież na pewno Bana, no.
Nie, o nie, nie obrzucamy. Jak już to ty się obrzucasz, o ty mnie obrzucasz, ja ciebie nie obrzucam. Ale widocznie był tak na mnie Kubik skurwiony, że musiał się na mnie zesrać mi prosto na klatę. Musiał zobaczyć, że ja sobie poliżę tego gówienkę i takie kurwa, takie kwadratowe trochę i powiem, a fujka, jednak mi nie smakuje. Żebyśmy mogli później dopiero normalnie porozmawiać.
No i znowu dupa.
Przyszła pora na ważne ogłoszenie, na które się troszeczkę zbieraliśmy wcześniej. Postanowiliśmy z Nexe, z Zaszką, z Grafem i z Wpadką otworzyć swój własny serwerek minecraftowy, na którym chcemy sobie zrobić granie z freebuildem, z ekonomią. Pozapraszaliśmy właśnie naszą ekipę.